Hej kochani, dziś Wam pokażę, jak zrobić kosmos, inaczej onętek, z masy cukrowej. W takim razie zaczynamy. Do tego tutorialu użyję masy cukrowej z firmy Saracino. Jest to masa typowo do kwiatów cukrowych. Masę uplastyczniamy. Jeżeli lepi nam się do rąk, podsypujemy mąką kukurydzianą. Masę należy bardzo cienko rozwałkować. Teraz użyję takich form. Są to formy na unerwienia do kwiatów. Z tego względu, że nie mam wykrawaczek do tych kwiatów, użyję tych form, by skalpelem ładnie sobie wyciąć dany kształt. Do jednego kwiata potrzebujemy 8 płatków. Ja będę robiła 5 kwiatów, więc łącznie potrzebujemy 40 płatków. Jak już wytniemy wszystkie płatki, możemy je włożyć do koszulki foliowej, by nam nie obeschły. Wszystkie płatki przenosimy na gąbeczkę. Następnie potrzebujemy drucików numer 28 oraz klej spożywczy. Druciki przycinamy na około 7 cm i smarujemy końcówkę klejem spożywczym. Teraz włożymy drucik do płatka. Płatek trzymamy pomiędzy palcami i delikatnie wsuwamy drucik do połowy płatka. Teraz brzegi będziemy spłaszczać kulką delikatnie dookoła płatka. Następnie musimy nadać mu głębię, więc używamy formy do ukrwienia. Przyciskamy mocno i wtedy uzyskamy bardzo piękny kształt. Skończony płatek pozostawiamy do wyschnięcia. Najlepiej umiejscowić jest go na styropianie. Teraz powtarzamy tą czynność z każdym płatkiem.
Do pręcika użyjemy drutu numer 24, przecinamy na 10 cm. Masę cukrową kolorujemy na zielono. Z masy cukrowej robimy 5 kulek. Kulki powinny mieć średnicę około 1 cm 8 mm. Smarujemy drucik klejem spożywczym i umieszczamy kuleczkę na druciku. U dołu spłaszczamy lekko masę cukrową, by dobrze wszystko przylepiło się do drutu. Następnie za pomocą nożyczek nacinamy masę cukrową, by nadać jej taką teksturę. Teraz nadamy trochę koloru naszym płatkom. Wysypujemy odrobinę zielonego pudru oraz żółtego na ręcznik papierowy. Następnie miękkim pędzelkiem pudrujemy nasze płatki. Zaczynamy od zielonego, delikatnie pudrujemy, następnie żółty, tylko na końcówce. Nadmiar pudru wycieramy o ręcznik papierowy. I w taki sposób pudrujemy wszystkie nasze płatki.
Przed złożeniem kwiata w całość wyginamy drucik delikatnie do dołu. Będzie nam łatwiej wszystko złożyć. Bierzemy pręcik i płatek po płatku będziemy dodawać tutaj i tworzyć nasz kwiat. Mocujemy płatki za pomocą taśmy florystycznej. Musimy ją lekko naciągnąć, żeby ten klej się uwolnił. I zawijamy dookoła drutu. W taki sposób postępujemy z każdym płatkiem.
W taki oto sposób powstał nam przepiękny kwiat. W zależności ile chcecie kwiatów zrobić, powtarzacie ten proces ponownie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten filmik. Zapraszam do polubienia mojego kanału i subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem.